Opowieść ewangelisty Łukasza o dwóch uczniach, którzy byli w drodze do Emaus i przyłączył się do nich Jezus, jest bardzo uczciwa i taka szczera i pokazuje, jak bardzo może się nam w życiu coś pogmatwać. Ci uczniowie chodzili za Jezusem, słuchali Jego nauczania, ale cała sytuacja dramatu, dramatu śmierci Jezusa, Jego cierpienia, prześladowań, złamały ich. To ich złamało, nie pozwoliło trwać dalej razem. Postanowili się odłączyć, byli w drodze do Emaus, ale Jezus ich nie zostawia. Ja osobiście lata temu miałem podobną sytuację i wówczas Jezus nie pojawił mi się osobiście, ale podesłał przyjaciela, który pokazywał mi pisma. Pokazywał mi pisma, tłumaczył, e, tłumaczył Boże działanie i był przy mnie. Pomogło mi to przetrwać taki najtrudniejszy czas kryzysu egzystencjalnego, kryzysu wiary. I później jeszcze nieraz pojawiały się takie kryzysowe sytuacje i zazwyczaj Pan Bóg w jakiś sposób zawsze kogoś podsyłał. Czasami to była książka, czasami to był jakiś film, czasami to było e, spotkanie z człowiekiem. I moje filmy są taką propozycją, może właśnie dla ciebie, może nie dla ciebie, może dla kogoś innego, ale mam nadzieję, że są taką pomocą w powróceniu albo jeszcze bardziej pogłębieniu e, relacji z Jezusem. Życie mamy jedno, ono bardzo szybko przemija i tak naprawdę w całym ogólnym rozrachunku okazuje się, że najważniejsze było to, czy potrafiliśmy wytrwać w pełnieniu woli Bożej, czy zaczęliśmy pełnić wyłącznie swoją wolę, swoje zachcianki i doświadczać cierpień z tym związanych. Święty Jan Paweł drugi mówi, że bez Jezusa nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć samych siebie, nie jesteśmy w stanie w pełni zrozumieć człowieka. Ja w tych filmach, w shortach nie siłuję się na to, żeby być jakimś nauczycielem albo do czegoś ciebie przekonywać, bo myślę, że tak naprawdę nie potrzebujesz przekonywania, bo może już odnalazłaś czy odnalazłeś dawno Jezusa, może jesteś bardzo głęboko z Nim związany. Tak naprawdę dziś można znaleźć bardzo wielu nauczycieli, wspaniałych księży, wspaniałych świeckich teologów, którzy tłumaczą, głoszą naukę, zdrową naukę Kościoła przekazują, więc można to wszystko znaleźć. Ja jedynie chcę pomóc w tym, żeby nie ustać w drodze. Jezus zmartwychwstał. Nie bójmy się być Jego świadkami. Nie lękaj się pójść tam, gdzie Ciebie posyła. Niech Ci Pan błogosławi we wszystkim.